Dzień dobry, nazywam się Basia Salamon, jestem doradczynią edukacyjną. W dzisiejszym odcinku porównam programy edukacyjne I B, czyli maturę międzynarodową, i program brytyjski A-Levels. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Zdecydowana większość rodzin, które zgłaszają się do mnie na konsultacje i z którymi pracowałam, przychodzi do mnie po poradę, jaką szkołę z I B wybrać. Z góry zakładają, że dziecko wyjeżdżając do zagranicznej szkoły powinno realizować program matury międzynarodowej I B. W rezultacie mniej więcej połowa uczniów zostaje przy tym pierwotnym pomyśle i realizuje program I B, druga połowa skłania się ku innym programom nauczania, najczęściej brytyjskiemu. Szczegółowe omówienie programu I B matury międzynarodowej i A-Levels matury brytyjskiej możecie zobaczyć w osobnych odcinkach. Ja dzisiaj skupię się na podobieństwach i różnicach. Zacznijmy od podobieństw. Zarówno I B, jak i A-Levels to programy dwuletnie. Uczeń, aby je realizować, może zmienić szkołę nawet po drugiej klasie liceum i o tej zmianie szkoły też opowiem w osobnym odcinku, jak to wygląda, jak się do tego przygotować i czy rzeczywiście zmiana szkoły na tym etapie jest dobrym pomysłem. Ale wracając do podobieństw między I B i A-Levels. Zarówno program matury międzynarodowej, jak i program matury brytyjskiej trwają dwa lata. Na początku każdego z tych dwóch lat uczeń wybiera przedmioty, które będzie realizował. Przez dwa lata realizuje sylabus tych przedmiotów i wiosną, oko-, zwykle około kwietnia, maja, czyli podobnie jak polska matura, uczniowie piszą egzaminy I B lub egzaminy A-Levels. I moim zdaniem na tym podobieństwa między tymi programami się kończą. Programy I B i A-Levels bardzo różnią się od siebie i są skierowane do różnych nastolatków. O ile program I B, co już wiecie z odcinka na temat matury międzynarodowej, daje młodemu człowiekowi taki holistyczny, ogólny rozwój, o tyle program A-Levels daje wiedzę w konkretnych kierunkach, w konkretnych przedmiotach, które uczeń wybrał. Bardzo często rodzice i uczniowie pytają mnie, co jest lepsze, który program jest lepszy. I nie ma jednej odpowiedzi, właściwej odpowiedzi na to pytanie, dlatego że w zależności od nastolatka jeden program może być strzałem w dziesiątkę, a drugi konkretną klapą. Program I B jest programem bardzo wymagającym, gdzie uczniowie muszą trzymać się terminów.
Jest on też trochę demonizowany w polskich szkołach, nie jest on tak straszny, jak się wydaje, jeśli jest dobrze prowadzony. Program ten daje uczniom wszechstronną edukację w różnych dziedzinach. Uczniowie wybierają sześć przedmiotów z siedmiu różnych grup. Dodatkowo realizują sekcję C A S, teorię wiedzy i piszą Extended Essay, czyli taką mini pracę licencjacką. Na temat sześciu grup przedmiotów i tego, jak je wybierać, opowiedziałam w innym odcinku. Teraz tym, którzy nie widzieli, powiem tylko w skrócie, że te przedmioty są bardzo różnorodne, czyli są i przedmioty humanistyczne, i przedmioty ścisłe, i języki obce. I jest on zaprojektowany w ten sposób po to, żeby młody człowiek, który kończy liceum, miał wszechstronną wiedzę i miał otwarte drzwi praktycznie w każdym kierunku. Program A-Levels z kolei jest programem bardzo ukierunkowanym, bardzo zaprojektowanym pod konkretnego ucznia i decydując się na niego, trzeba już wiedzieć, co młody człowiek chce w przyszłości robić, w jakim kierunku chce studiować, czy chce w ogóle studiować. Dlaczego? Dlatego, że podczas programu A-Levels, podczas tego dwuletniego programu, na pierwszym roku wybieramy cztery przedmioty szkolne, na drugim roku kontynuujemy trzy z nich. I wybór tych przedmiotów jest zupełnie dowolny, więc uczeń może sobie wybrać zupełnie różne, zupełnie dowolne trzy lub cztery przedmioty z puli, które oferuje dana szkoła. I dla wielu młodych ludzi jest to opcja świetna, dlatego że nie marnują czasu na dziedziny, które ich nie interesują albo w których po prostu nie są dobrzy. Ale jest to też ryzykowne, dlatego że jeśli uczeń pod koniec liceum zmieni zdanie, a takie sytuacje przecież się zdarzają, i zamiast być humanistą zechce być na przykład inżynierem, wtedy będzie musiał zaczynać A-Levels od nowa. Podsumowując, podsumowując, program A-Levels polecam tym uczniom, którzy są zdecydowani na dalszą ścieżkę edukacji, wiedzą, co chcą robić w życiu i wiedzą, co studiować. I B z kolei jest świetną opcją dla tych, którzy nie są jeszcze pewni, co chcą robić w przyszłości. Dziękuję bardzo.